Pani Kingo, chcę kupić auto w przyszłym roku. Wrzucę w koszty sto pięćdziesiąt tysięcy, prawda? Niestety nie. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzą w życie nowe limity podatkowe i będzie spore cięcie. Co? Jakie cięcie? Do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku limity wynoszą dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych na auta elektryczne i wodorowe, sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na wszystkie pozostałe auta. Ale od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będą uzależnione od emisji C O dwa pojazdu. dwieście dwadzieścia pięć tysięcy na samochody elektryczne i wodorowe, sto pięćdziesiąt tysięcy na samochody niskoemisyjne, sto tysięcy dla pozostałych pojazdów. A jeśli zdecyduję się na auto spalinowe za dwieście tysięcy złotych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to ile pójdzie w koszty? Jeśli kupisz jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, zaliczysz koszty sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku już tylko sto tysięcy. Efekt? pięćdziesiąt tysięcy mniej kosztów i wyższy podatek do zapłaty. To chyba lepiej jest kupić samochód jeszcze w tym roku. Dokładnie. Auta wprowadzane do ewidencji do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku będą rozliczane na starych zasadach. Z leasingiem i wynajmem długoterminowym sytuacja jest trudniejsza. Przepisy przejściowe są niejasne i mogą być spory z fiskusem. Czyli jeżeli chcę zaoszczędzić, to decyzja musi być szybka? Tak, kup albo weź w leasing jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, albo wybierz auto niskoemisyjne. To może uratować dziesiątki tysięcy złotych.